Proszę bardzo, krówko. Pyszne... Hej!
Uwaga!
Alex, powiedziała mi jedną kroplę!
Przepraszam, farmerko!
O! A! Czas wezwać psi patrol. Och, Ryder! Dzięki za pośpiech, ale nie stójcie tak!
Szybko, Rubble! Podnieś dźwigiem te dynie!
Się robi, Ryder. Dźwig! Wow, ale ona jest ciężka!
Dobra robota, Rubble! Teraz Marshall, daj drabinę!
W tej chwili! Uf, uf, drabina! No i w górę!
Uwaga! Było blisko. Ta ogromna dynia prawie mnie zgniotła.
Rubble i jego dźwig śpieszą z pomocą. Czy Bettina jest cała? Wygląda na zamroczoną.
No to zaraz się przekonamy. Kto chce jeść? Tak, nic jej nie jest.
Co to? O, w nogi!
Ojej.
Uwaga! O, szybciej! Te pomidory toczą się do miasta! Szybko, pieski! Spójrzcie! Wykorzystamy te pnie, by je odbić!
Jasne!
Ło!
Udało się, Rubble!
To jeszcze nie koniec, bo pomidory wciąż się toczą.
Wielkie pomidory? Chyba widziałem już wszystko.
O, te wielkie pomidory są wszędzie!
Zapanujemy nad nimi, jeśli będą się toczyć w jedną stronę. Dobrze, pieski, zagońcie te warzywa w kierunku miasta.
To do roboty! Iha!
Musimy zagnać to stado! Czy może raczej sałatkę? <laughs>
Jupi-ajej!
Ale Ryder, masz jakiś pomysł, jak możemy je zatrzymać?
To jest druga część planu. Pomidory się toczą, ale przestaną, kiedy zrobimy z nich sos.
A?
Chase, przepuścimy je przez twoją sieć i zrobimy z nich przecier. Spotkajmy się przed sklepem.
Już się robi, Ryder!
Dobrze, Chase, zaczynaj.
Wow! Sieć!
Świetnie! Dobrze, Rocky, użyj wózka widłowego i postaw beczkę za siecią. Zbudujemy rampę, po której przelecą pomidory.
Rozumiem, Ryder.
No, powinno wystarczyć.
Wielkie warzywa już tu są!
Ła, dobra robota, pieski!
O, dziękuję, Ryder. Znów nas uratowałeś i to podwójnie.
Podwójnie?
Oczywiście. Powstrzymałeś te wielkie pomidory i... Trochę bazylii i oregano i będzie idealny sos na pizzę.
Bo gdy masz kłopoty, to dzwoń po pomoc.
Hej!
Rocky!
Niam!
Hej, Marshall, mam dla ciebie jeszcze jedno ważne zadanie.
Dobrze, ale po tym pościgu czuję się jakiś taki rozlazły. Łapiecie? Przecier? Rozlazły?
Marshall. O tak! To będzie rekordowo wielka pizza, panie Porter.
Bez tych cudownie olbrzymich warzyw farmerki nie udałaby się.
Nie ma sprawy.
No i bez piesków. Poproszę jeszcze trochę sosu, Marshall.
Proszę bardzo, panie Porter. Sos!